Dzień dobry, witam serdecznie.
Miesiąc kwiecień ustanowiony został przez Senat Rzeczypospolitej miesiącem pamięci o ofiarach niemieckiego nazistowskiego obozu koncentracyjnego w Ravensbrück. To właśnie w tym czasie odbyła się gala finałowa trzeciego wojewódzkiego konkursu recytatorskiego promującego poezję lagrową i jednocześnie upamiętniającego ofiary systemu totalitarnego w obozie Ravensbrück. Na finałowej gali konkursu zgromadziło się 27 laureatów, uczniów gimnazjów i szkół ponadgimnazjalnych, wyłonionych podczas konkursów półfinałowych, jakie odbywały się w kilku miastach województwa. Prezentacjom młodzieży przysłuchiwały się m.in. były więźniarki obozu Ravensbrück oraz członkowie ich rodzin, dla których było to ogromne przeżycie. Poezja lagrowa w ustach młodego pokolenia nabrała innego wymiaru i stała się dla wszystkich słuchaczy niezapomnianą lekcją historii.
Ja mam na imię Anna. Jest z nami pani, która ma na imię Grażyna. Jest z nami pani, która ma na imię Klaudia. I jestem przekonana, jestem pewna, że wszystkie my, wszystkie dziewczyny, które tutaj są, przez całe ich życie, przez całe nasze życie, wszyscy zwracają się do nas po imieniu, bo ja przez 44 lata swojego życia zawsze, zawsze słyszę, jak się do mnie mówi Anna, z czego się dzisiaj bardzo cieszę i doceniam to podwójnie, bo są z nami na sali pani Irena, jest z nami pani Maria i jest z nami pani Katarzyna. Są to kobiety, które nie miały tyle szczęścia co my, bo my żyjemy w wolnym kraju. Te kobiety, te trzy wyjątkowe kobiety, które są dzisiaj z nami, podczas swojego życia, podczas pobytu w obozie Ravensbrück, musiały reagować na numery. Na numer 10 026, 10 030, czy na numer, którego nie zapomnę, drodzy Państwo, do końca życia. 1066. To jest numer, na który musiała reagować nasza honorowa obywatelka Rudy Śląskiej, pani Katarzyna Mateja. Ja 3 lata temu miałam zaszczyt poznać panią Katarzynę. Drodzy Państwo, rok rocznie o tej samej porze spotykam się z panią Katarzyną i pani Katarzyna opowiada mi, co przeżyła i daje wskazówki. Pani Katarzyno, ja z tego miejsca bardzo, bardzo serdecznie pani za to dziękuję.
Konkurs recytatorski jest corocznie formą oddania hołdu ofiarom obozu Ravensbrück oraz ocalałym więźniarkom, które jako świadkowie historii szerzą wiedzę na temat wydarzeń sprzed kilkudziesięciu laty, by uniknąć takich tragedii w przyszłości.
Udział w konkursie dla wielu młodych ludzi był również swoistą lekcją patriotyzmu i pokazał, jak cenna jest wolność, do której jesteśmy przyzwyczajeni, a która to została okupiona wieloma ofiarami.
Wspomnienie ze zbioru Zwyciężyły wartości pani Urszuli Wińskiej. Było nad ranem. Słońce, zupełnie jakby nie było wojny, grało w gałęziach drzew. Słońce się bawiło. Była środa. Wiem to na pewno, gdyż po ostatniej dużej środowej kresce postawiłam jeszcze dwie mniejsze. Kolejny dzień, kolejna próba. Czego dziś mnie nauczysz? Pytałam go w myślach, bojąc się zapytać, czemu? Czemu właśnie mnie? Czemu właśnie tak? Dzień rozpoczął się od apelu, jak co dzień. Stałyśmy równo i dobrze, jak co dzień. Krzyczały po nas i biły, jak co dzień, a nad nami wiatr grał w gałązkach drzew. Ładnie to tak? Pytałam. Ładnie to tak bawić się z promieniami słońca? Wiatr pędzi gdzie chce. Słońce zagląda gdzie chce. Drzewa rosną jak chcą. I tylko my stoimy jak trzeba. Ale moje myśli są już dalej. Już pędzą przez ogromne pola i są na wielkiej, zielonej łące. To musiało naprawdę dziwnie wyglądać, by na zwykłym, środowym apelu uśmiechać się do siebie naprawdę. Starałam się uciec tymi myślami jak najdalej. Dziękuję ci, wietrze.
Gali finałowej trzeciego wojewódzkiego konkursu w kręgu poezji lagrowej więźniarek niemieckiego nazistowskiego obozu koncentracyjnego KL Ravensbrück towarzyszyła tematyczna wystawa prac malarskich.